Problem dotyczy jednego ze sprzęgieł. Przekładnia niestety na jednym ze sprzęgieł traci szczelność. Mankamentem tutaj to jest jak gdyby elektronika, elektryka sterująca tym podnośnikiem. I to jest de facto największy ból tutaj właścicieli tych ciągników. Jest to problem braku dostępności części dla tych modeli. Witam wszystkich po raz kolejny z wyjazdu. Przede mną ciągnik serii osiem tysięcy dwieście, a konkretnie model osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt z dwa tysiące drugiego roku. Silnik Sisu osiem przecinek cztery litra, dwieście osiemdziesiąt koni. Wejdziemy sobie do środka. Jak widzimy, ciągnik ładnie utrzymany, zadbany. Fotel może już troszeczkę tutaj luzy, wybity, ale jak gdyby nie jest źle. Włączymy zapłon. Jak widzimy, przebieg osiem tysięcy sto pięćdziesiąt sześć godzin przepracowane. To, co wyświetla nam się wyżej na wyświetlaczu w tym miejscu, są to wersje oprogramowania tego ciągnika. Nie są to kody błędów. Bardzo często zdarzało się, że klienci podają nam te wersje oprogramowania jako kody błędów. Są to, tak jak powiedziałem, wersje oprogramowania. Jeżeli będzie jakiś błąd, no to ten błąd wyświetli się później, po wysprzęgleniu. I tak jak powiedziałem, ciągnik naprawdę fajnie zadbany, utrzymany. Nie można tutaj jak gdyby użytkownikowi zarzucić nic w kwestii tego, że nie dba o ciągnik, broń Boże, wręcz maszyna naprawdę bardzo ładnie utrzymana. Ciągnik, można powiedzieć, osiemnastoletni, osiem tysięcy godzin, a więc stosunkowo niedużo. A niestety pojawiły się już ponownie znowu jakieś problemy. Okresowo zdarzało się, że odwiedzaliśmy tego klienta z jakimiś tam problemami instalacji elektrycznej, co też najczęściej tutaj przy tych ciągnikach z reguły się pojawiało. Jak widzimy, przekładnia Power Shift, przekładnia Funka, amerykańska przekładnia, osiemnaście przełożeń, osiemnaście biegów do przodu, osiem biegów jazdy w tył. Przekładnia na dziewięciu sprzęgłach, w tym jedno sprzęgło do jazdy w tył. No i właśnie z tą przekładnią dzisiaj pojawił się problem, a właściwie diagnozowaliśmy ten problem. Problem dotyczy jednego ze sprzęgieł. Przekładnia niestety na jednym ze sprzęgieł traci szczelność i w efekcie dzieje się to, co zgłasza klient, czyli pod obciążeniem w trakcie jazdy klient nie może tym ciągnikiem pracować na niektórych biegach, a tych biegów jest osiemnaście. Cały tutaj system rozwiązania tej pracy polega na sekwencji załączania trzech sprzęgieł. Mamy, tak jak powiedziałem, dziewięć sprzęgieł. Jeżeli na którymś sprzęgle nie będziemy mieli ciśnienia lub jakiś problem z tym sprzęgłem, no to ten ciągnik na danym, powiedzmy, kilku biegach, gdzie wykorzystuje dane sprzęgło, nam nie pojedzie. No i tak niestety jest też w tym przypadku, a więc będzie trzeba zajrzeć do tej przekładni. Klient, podejrzewam, jakąś decyzję już wstępnie podjął, ale to już jest w kwestii klienta, co on dalej oczywiście z tym ciągnikiem zrobi. Pod tą pokrywą tutaj Znajduje się moduł przekładni, sterujący przekładnią. Też to miejsce, można powiedzieć, takie troszeczkę niefortunne, dlatego że raz, że błoto, wszystko co możliwe, to jeszcze też przy samej przekładni temperatura, tutaj to wszystko ma wpływ na to, co się tutaj dzieje. Jak widzimy tutaj z tyłu, prawa pokrywa, pod nią pompa, do góry też troszeczkę tutaj zabrudzenia, acz można by to wyczyścić. Klient okresowo podejrzewam, że tutaj zagląda, dlatego że też nie ma tutaj tego za dużo. Zamkniemy. Silniki, jak gdyby można by tutaj powiedzieć, że bez zarzutu te jednostki się spisywały. Nie było tutaj z tymi silnikami za dużo problemów. Ale w sumie przypomina mi się jedna rzecz tutaj, jaka też miała kiedyś miejsce. Dosyć często zdarzało się, że czujniki ciśnienia oleju silnika, które mamy tutaj, dosyć często siadały. I też przypomina mi się taki przypadek takiego klienta, gdzie kilkukrotnie wymieniali ten czujnik, no i też na zegarze pojawił się kod błędu, brak ciśnienia, na zegarze nie było ciśnienia. Klient ponownie stwierdził, że pewno znowu wysiadł czujnik, bo już kilka razy wymieniali i stwierdzili, że mogą śmiało jechać w pole. No i niestety w tym przypadku niestety był to tylko bilet w jedną stronę. Jak widzimy tutaj pod pokrywami też już pojawiają się wycieki. Można by tutaj tym tematem się zająć. Wszystko tutaj troszeczkę obcieknięte z tyłu na silniku. Też widzimy, że jest to wszystko troszeczkę obcieknięte. Niestety największą bolączką, jaka tutaj przy tych ciągnikach w tym momencie jest, i to jest de facto największy ból tutaj właścicieli tych ciągników, jest to problem braku dostępności części dla tych modeli. Niestety, i to bardzo niestety, producent tutaj tych przekładni, a jest to przekładnia Funka, amerykańska przekładnia, już fabryka nie istnieje i części tutaj jak gdyby mechaniczne, ale i elektroniczne są do tych już tutaj modeli, do tych przekładni niedostępne. W zasadzie jedyną taką deską tutaj ostatniego ratunku jest szukanie części gdzieś z jakichś ciągników z demobilu, ewentualnie z jakichś tam rozbitków, jak to mówimy. No i szukanie tam gdzieś wtedy części, żeby jak gdyby tutaj coś ponownie złożyć, poskładać, żeby to jeszcze posłużyło. Pompa wody już też widzę po wymianie, kiedyś była wymieniana. Niestety nie mamy wpływu na to. Producent tutaj też podejrzewam zbytnio na to nie ma wpływu, że fabryka już tutaj nie istnieje. Te przekładnie były stosowane też w innych modelach, w innych ciągnikach. Massey stosował jeszcze tą przekładnię w serii osiemset, a tutaj w modelu osiem dwieście była stosowana w modelach od góry licząc osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści w dół. My w zasadzie sprzedawaliśmy tylko te przekładnie w tych największych modelach osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, w mniejszych modelach sprzedawaliśmy przekładnie Dynashift, które dobrze znacie, bardzo chwalone też przez klientów. Te większe przekładnie stosowane tutaj, sprzedawane były w zasadzie tutaj były przez nas właśnie w tych większych ciągnikach do tych jak gdyby zadań jak gdyby bardziej specjalnych już, gdzie takie moce tutaj obciążenia też stosunkowo były dużo większe. Takim słabym punktem też niestety tych ciągników jest też tylny podnośnik, elektronika w zasadzie tego podnośnika, bo co do udźwigu tutaj, do siły udźwigu tego podnośnika nie mam żadnych zastrzeżeń, pod jednym warunkiem, że okresowo klient tutaj dba o ten podnośnik, wykonuje okresowe smarowanie. Bardzo często zdarzało się, że kiedy klienci zapominali tutaj w tym miejscu o tym smarowaniu na dole, pojawił się problem, że można było podnieść ramiona do góry, ale już opuścił tylko pod ciężarem, zapiekał się na sworzniach, a wtedy wybić tutaj ten sworzeń, czy też przesmarować, cokolwiek z nim zrobić, no trzeba się naprawdę namęczyć, żeby tutaj to naprawić. Ale to jest jak gdyby wina po stronie mechanicznej, troszeczkę niedbalstwa. Mankamentem tutaj no, to jest jak gdyby elektronika, elektryka sterująca tym podnośnikiem, która dosyć często z wiekiem, z czasem ulegała uszkodzeniu. Instalacje elektryczne z czasem też, jak wiemy, dzieją się z nimi różne rzeczy, no i też ulegały tutaj uszkodzeniu. Niestety dość często zdarzało się, że właśnie ta elektronika, te moduły sterujące tymi podnośnikami ulegały uszkodzeniu i w efekcie problem też jest taki, że nie jest ten moduł już dostępny jako część. Trzeba ten moduł tutaj już zamienić nowszym modelem, a to też nie jest mała inwestycja. Odpalimy sobie go. Można powiedzieć, pali na dotyk. Przydymi. Można powiedzieć, że ducha ma. To, co w zasadzie tutaj w tych ciągnikach kochają Amerykanie, bo to jest amerykańska przekładnia, no to przy zmianie biegów, zmianie przełożeń, jak nie zazgrzyta, nie zatrzeszczy, jak nie, nie szarpnie, to znaczy, że ciągnik nie jedzie. Wystartujemy sobie od pierwszego biegu. Pierwszy bieg, jedynka, jedziemy, dwójka, stoimy, problem sprzęgła. Trzeci bieg jedziemy, czwóreczka pójdzie, piąty, szósty, nie ma reakcji, siódemka, Ósemka i tak maksymalnie w zasadzie do trzynastego biegu pozwoli nam power clock, załączymy i tak w zasadzie do trzynastego biegu pojedziemy. A więc to, co powiedziałem wcześniej, problem jednego ze sprzęgieł, które straciło szczelność i ciągnik zachowuje się w ten sposób, że no niestety na niektórych biegach tracimy jazdę, nie pojedziemy. Naprawy te nie są tutaj tanie. No i teraz tu już pozostaje to w kwestii klienta, co z danym ciągnikiem zrobić. To już jest kwestia teraz klienta, jaką tutaj decyzję podejmie. Niestety to, co powiedziałem wcześniej, problem jest z tej dostępności części, gdzie te części nie są tutaj w tej chwili dostępne już dla tych modeli. A więc no daje też tutaj to troszeczkę do myślenia. Z rzeczy, usterek, jakie też jeszcze pojawiały się przy tych ciągnikach, zdarzało się, że działo się nieraz coś z przednimi mostami. Yy, taką bolączką też tutaj, jaka dosyć często się pojawiała, były to problemy dyferencjałów tylnego mostu. Bardzo często zdarzało się, że dochodziło do uszkodzenia ataku tylnego dyferencjału. No i też te naprawy tutaj nie były jak gdyby stosunkowo tanie. Ciągnik, można powiedzieć, do zadań specjalnych, kawał maszyny, wagę swoją ma, podnośnik też konkretny, a niestety w tym momencie można powiedzieć, że jest problem z maszyną. Raz, co z nią zrobić, a dwa, z dostępnością przede wszystkim części. No i to w zasadzie największym tutaj problemem tych ciągników. Z mojej strony na dzisiaj tyle, kilka słów odnośnie osiem dwieście padło. Może będzie okazja jeszcze przy którymś coś więcej powiedzieć. Dzięki serdeczne za obejrzenie i zapraszam do następnych filmów.